W tym roku jest trzeci Marsz Różowej Wstążeczki, rozszerzony o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że odbył się właśnie panel tematyczny, czy Stalowa Wola ma haka na raka, na którym zabrało głos kilka osób. Zaprosiliśmy dzisiaj do Stalowej Woli przedstawiciela wiceprezesa Polskiej Koalicji Organizacji Pacjentów Onkologicznych, a więc jest to pacjent, jest to człowiek, który walczy cały czas od 14 lat z chorobą nowotworową, zna ten problem z drugiej strony. Głos również zabrali dyrektor szpitala, dyrektor ambulatorium, też dołączają się do tej akcji. Pani poseł Renata Butryn też zabrała głos, pan starosta. Chciałem podziękować panu prezydentowi, panu staroście za objęcie patronatu nad tym marszem i nad tym panelem. Myślę, że powinniśmy jak najczęściej mówić o tym problemie, nie bać się tego i w odpowiednim momencie zadziałać. Jeśli widzimy jakiekolwiek zmiany zachodzące w naszym organizmie, po prostu trzeba pójść do lekarza pierwszego kontaktu, czy nawet wręcz od razu do onkologa i poprosić o diagnozę. I jeśli się okaże, że jest to diagnoza mylna z naszej strony, że nic się nie dzieje, no to fajnie, wracamy do domu. A jeśli się okaże, że niestety mamy do czynienia z nowotworem, to im szybciej go wykryjemy, im on jest mniejszy, tym my mamy większą siłę. Niestety, jeśli on rośnie w siłę, nasze rokowania na wyjście z tego są minimalne.
Bo ona integruje młodych ludzi, tych ludzi, którzy mają więcej doświadczenia życiowego, ale i jedni, i drudzy potrzebują dużo zdrowia, żeby radośnie żyć i żeby atmosfera w ogóle tego życia dla otoczenia, dla rodziny była jak najbardziej w porządku. Jest to akcja związana z Różową Wstążką. Od początku swojej kariery parlamentarnej, pracy poselskiej uczestniczyłam w akcji kobiet, parlamentarnej grupie kobiet zatytułowanej Chroń to, co najcenniejsze. I w ramach tej akcji wspieramy takie marsze, organizujemy, a także organizujemy panele dyskusyjne dotyczące profilaktyki. Nawiązujemy różne kontakty z organizacjami pozarządowymi, które promują zdrowy styl życia wśród najmłodszych i wśród seniorów. I muszę powiedzieć, że bardzo się angażuję. Powstały też różne grupy parlamentarne do spraw na przykład chorób rzadkich, do spraw właśnie między innymi stwardnienia rozsianego, wspierania także tego zdrowego stylu życia. I myślę, że społeczeństwo obywatelskie i budowa społeczeństwa obywatelskiego na tym polega, żebyśmy byli razem po jednej stronie i mówili jednym głosem. Profilaktyka i jeszcze raz profilaktyka.
A, dobra.